A co jeśli powiedziałbym ci, że twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć od lat, a ty byłeś zbyt zajęty, żeby słuchać? Ból pleców, napięcie w szyi, ciężar na ramionach. Te symptomy ukrywają niewidzialny bagaż emocjonalny, który może determinować twoje przeznaczenie. Carl Jung przepowiedział prawie sto lat temu, że wszystko, co nie zostaje doprowadzone do świadomości, manifestuje się jako przeznaczenie. Dziś ujawnię ci, jak przekształcić ciche przesłania twojego ciała w świadomy dialog poprzez praktyczny trzyminutowy rytuał, który może zrewolucjonizować twój stosunek do mądrości ciała. Czy już zauważyłeś, jak nasza era cyfrowa całkowicie odłączyła nas od naszego ciała? Spędzamy godziny pochyleni nad ekranami, ignorując przesłania, które nasza fizyczna struktura desperacko próbuje nam wysłać. Jung nazywał to nieświadomą projekcją. Gdy zaprzeczamy częściom siebie, znajdują one inne sposoby wyrażania się. Ile razy ukrywałeś emocje w milczeniu? Ile razy połknąłeś słowa, które musiały zostać wypowiedziane? Ciało staje się wtedy pojemnikiem na niewyrażone doświadczenia, niosąc niewidzialną zbroję, która staje się coraz cięższa. Jung rozwinął koncepcję pracy z wcieloną cieniem, ideę, że nasze odrzucone części nie żyją jedynie w naszej psychice, ale dosłownie zamieszkują nasze fizyczne ciało. Wyobraź sobie swoje ciało jako żywą bibliotekę, gdzie każdy napięty mięsień przechowuje nieopowiedzianą historię. Każdy sztywny staw, każdy obszar przewlekłego bólu może być manifestacją niezintegrowanych aspektów naszej osobowości. Pomyśl o procesie indywiduacji, który opisał Jung. To nie jest tylko praca mentalna czy emocjonalna. To głęboko ucieleśniony proces, gdzie nasze prawdziwe ja wynurza się poprzez świadomą integrację wszystkiego, co zostaliśmy zmuszeni tłumić. Twoja napięta szczęka może przechowywać niewypowiedziane słowa. Twoje obciążone ramiona mogą dźwigać odpowiedzialności, które nie są twoje. Intro end. Twoja ściśnięta klatka piersiowa może chronić serce, które było wielokrotnie zranione. Ale oto co Jung odkrył, co jest naprawdę rewolucyjne. Ciało nie tylko przechowuje traumy, ono również posiada klucz do uzdrowienia. Każdy wzorzec napięcia jest jednocześnie problemem i rozwiązaniem czekającym na odkrycie. Jeden z moich klientów, Tomasz, czterdzieści dwa lata, cierpiał na stałe migreny. Przez miesiące szukał przyczyn fizycznych. Gdy w końcu zatrzymał się i zaczął słuchać, odkrył, że jego bóle głowy pojawiały się zawsze wtedy, gdy unikał podejmowania ważnych decyzji. Jego ciało krzyczało to, co jego umysł próbował uciszyć.
A co jeśli każdy dyskomfort fizyczny, który nosisz, był w rzeczywistości zakodowaną wiadomością od twojej psychiki? A co jeśli twój ból nie był czymś do wyeliminowania, ale czymś do zrozumienia? Jung opisał ciało jako naszego najbardziej uczciwego partnera w procesie samopoznania. W przeciwieństwie do naszego świadomego umysłu, który może racjonalizować i usprawiedliwiać. Ciało jest jak szczere dziecko, nie umie kłamać. Rejestruje każde doświadczenie, każdą stłumioną emocję, każdą unikniętą prawdę z precyzją emocjonalnego sejsmografu. Gdy zaczynamy patrzeć na nasze ciało przez pryzmat teorii Junga, dzieje się coś magicznego. Przestajemy widzieć nasze symptomy jako wrogów i zaczynamy je widzieć jako posłańców. Każde napięcie mięśniowe staje się okazją do dialogu z zapomnianymi częściami nas samych. Koncepcja puszczania w psychologii jungowskiej jest jednocześnie psychologiczna i fizyczna. Nie możemy naprawdę uwolnić wzorców emocjonalnych bez uwolnienia również wzorców fizycznych, które je podtrzymują. To jak próba usunięcia pliku z komputera podczas jego używania, po prostu niemożliwe. Umysł i ciało są nierozłącznie splecione, a nasza era cyfrowa dramatycznie wzmacnia te wzorce zatrzymywania. Nasz system nerwowy jest stale bombardowany powiadomieniami, wymaganiami i bodźcami. Nasze współczesne ciało nosi nie tylko nasze osobiste traumy, ale także zbiorową traumę społeczeństwa odłączonego od swoich naturalnych rytmów. Ale jest coś głęboko pełnego nadziei w podejściu Junga do ciała. Odkrył, że nasz organizm posiada wrodzoną mądrość do uzdrawiania i integracji. Gdy tworzymy bezpieczną przestrzeń dla wyrażania się ciała, ono naturalnie porusza się w kierunku równowagi. Wyobraź sobie swoje ciało jako stary dom pełen pokojów, których nigdy nie eksplorowałeś. Niektóre pokoje są pełne światła, inne są w ciemności. Praca indywiduacji polega na zapalaniu świateł w każdym pokoju, rozpoznawaniu zarówno piękna, jak i cieni, które tam znajdziemy. Twoje fizyczne napięcia są jak zamknięte drzwi w tym wewnętrznym domu. Każdy wzorzec zatrzymywania przechowuje wspomnienia, emocje i aspekty twojej osobowości, które zostały tymczasowo odłożone na bok. Pomyśl o tym uczuciu, gdy w końcu sprzątasz pokój zamknięty przez lata. Ta ulga, przestrzeń, która się otwiera, energia, która znów zaczyna płynąć. To dokładnie to, co się dzieje, gdy uwalniamy napięcia ciała ze świadomością. Jung mówił o funkcji transcendentnej, zdolności psychiki do integrowania pozornych przeciwieństw. W kontekście cielesnym oznacza to uczenie się jednoczesnego utrzymywania napięcia i relaksu, zatrzymywania i uwalniania, siły i wrażliwości.
Gdy dotykasz napiętego obszaru twojego ciała z pełną obecnością, dzieje się coś niezwykłego. To jak połączenie dwóch przewodów elektrycznych. Nagle jest prąd, jest życie, jest komunikacja. Dosłownie nawiązujesz kontakt z nieświadomymi aspektami siebie, tworząc most między znanym a nieznanym. Ciało staje się wtedy nie tylko pojemnikiem na przeszłe traumy, ale żywym laboratorium dla teraźniejszej transformacji. Każdy świadomy oddech, każdy uważny dotyk, każdy moment obecności cielesnej to akt aktywnej indywiduacji. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak pewne ruchy lub pozycje ciała natychmiast przywołują konkretne wspomnienia lub emocje? Skulenie ramion może przenieść nas do momentów dziecięcego strachu. Wyprostowanie klatki piersiowej może obudzić uczucia dumy lub determinacji. To nie przypadek. Jung nazywał to pamięcią somatyczną. Sposób, w jaki nasze ciało przechowuje i może uzyskać dostęp do doświadczeń poprzez ruch i postawę. Ile razy przyłapałeś się na wstrzymywaniu oddechu podczas stresujących momentów? Ile razy twoje mięśnie napinały się w oczekiwaniu trudnych sytuacji? To nieświadome wzorce, które pokazują, jak nasza psychika wykorzystuje ciało do samoochrony. Ale oto najgłębsze objawienie. Te same wzorce, które nas chroniły w przeszłości, mogą stać się bramami do wolności w teraźniejszości. Kiedy podchodzimy do naszego napięcia cielesnego, nie jako do problemu do rozwiązania, ale jako do języka do zrozumienia, wszystko się zmienia. Jungowska praca z ciałem jest fundamentalnie różna od podejść czysto fizycznych czy czysto psychologicznych. To praca integracyjna, która uznaje, że jesteśmy istotami psychosomatycznymi, umysł, emocje, duch i ciało to aspekty jednej żywej rzeczywistości. To prowadzi nas do zasadniczego pytania. Jak przekształcić te cielesne sygnały w świadomą wskazówkę dla swojego życia? Przejdźmy więc od teorii do praktyki. To, czym się teraz podzielę, zmieniło życie setkom moich klientów i może zrewolucjonizować twoją relację z własnym ciałem w zaledwie trzy minuty. Odpowiedź tkwi w metodzie, która łączy mądrość jungowską z praktycznymi technikami słuchania ciała. Proces, który pozwala nawiązać bezpośredni dialog z naturalną inteligencją twojego ciała. Jung wierzył, że każdy objaw fizyczny niesie też symboliczne przesłanie. Ból dolnej części kręgosłupa może reprezentować brak wsparcia. Napięcie w ramionach może symbolizować dźwiganie ciężaru świata. Zaciśnięta szczęka może wskazywać na słowa, które potrzebują być wypowiedziane. Ból dolnej części kręgosłupa może reprezentować brak wsparcia.
Napięcie w ramionach może symbolizować dźwiganie ciężaru świata. Zaciśnięta szczęka może wskazywać na słowa, które potrzebują być wypowiedziane. To jakby nasze ciało mówiło poetyckim językiem, gdzie każdy dyskomfort to żywa metafora prosząca o naszą uwagę. Ale oto kluczowy punkt. Nie możemy ograniczyć się tylko do intelektualnego rozumienia. To jak analizowanie muzyki poprzez samo czytanie partytur, bez jej słuchania. Musimy znaleźć sposoby na pozwolenie ciału wyrazić i uwolnić to, co ma zachowane. I to właśnie prowadzi nas do trzyminutowego rytuału, który będziemy eksplorować. Prostej, ale głębokiej metody, która łączy świadomą obecność z delikatnym uwalnianiem fizycznym. Praktyki, która honoruje zarówno wglądy Junga, jak i odwieczną mądrość o pracy z ciałem. Zanim jednak zanurzymy się w sam rytuał, ważne jest zrozumienie, dlaczego to podejście jest tak skuteczne. Powracając do jungowskiego rozumienia mądrości ciała, zdajemy sobie sprawę, że nie mówimy tylko o teorii psychologicznej. Mówimy o pradawnym języku, który pulsuje w tobie w tym właśnie momencie. Każde napięcie w twojej szyi, każdy ciężar w klatce piersiowej, każdy węzeł w żołądku. To bezpośredni komunikat od twojej nieświadomości, próbującej się z tobą porozumieć. Ciało nie kłamie, nie ma społecznych filtrów, nie używa masek uprzejmości. Kiedy coś jest poza zgodą w twoim życiu, po prostu sygnalizuje. A my, zanurzeni w ciągłym hałasie współczesnego życia, nauczyliśmy się ignorować te sygnały, traktując je jako zwykłe niedogodności do wyeliminowania. Ale co, gdybym ci powiedział, że istnieje sposób na nawiązanie świadomego dialogu z tą cielesną mądrością? Prosta praktyka, która może przekształcić twoją relację z komunikatami, które twoje ciało stale wysyła? Podzielę się z tobą rytuałem słuchania ciała, który rozwinąłem w oparciu o wglądy Junga dotyczące połączenia ciało-umysł. To trzyminutowy proces, który może zrewolucjonizować twoją zdolność słuchania głębokich sygnałów płynących z twojej całościowej istoty. Najpierw znajdź przestrzeń, gdzie możesz wygodnie stanąć. Nie musi to być miejsce specjalne czy sakralne, tylko przestrzeń, gdzie czujesz się bezpiecznie, by połączyć się ze sobą na kilka minut. Zacznij od stania z stopami dobrze opartymi o ziemię, rozstawionymi na szerokość bioder. Poczuj, jak ciężar twojego ciała jest równomiernie rozłożony między obydwiema stopami. Pozwól ramieniom naturalnie zrelaksować się po bokach ciała. Delikatnie zamknij oczy. Pierwsza minuta jest poświęcona dotarciu do siebie. Oddychaj naturalnie i po prostu obserwuj, gdzie jesteś w tym momencie.
Bez osądzania, bez próby zmieniania czegokolwiek, po prostu zarejestruj, gdzie jest napięcie, gdzie jest lekkość, jakie odczucia pojawiają się, kiedy naprawdę zatrzymujesz się, by poczuć swoje ciało. Być może zauważysz, że twoje ramiona są wyżej niż normalnie, lub że jest subtelne napięcie w żołądku. Może poczujesz przyjemne wibracje w klatce piersiowej lub uczucie mrowienia w dłoniach. To wszystko to cenne informacje. Podczas drugiej minuty nawiążemy bezpośredni dialog. Mentalnie skieruj proste pytanie do swojego ciała, co musisz mi dzisiaj przekazać? A potem po prostu słuchaj. Nie uszami, ale całą swoją cielesną obecnością. Jung nauczył nas, że nieświadomość komunikuje się poprzez symbole i odczucia. Być może pojawi się obraz, słowo, konkretne odczucie lub po prostu impuls do poruszenia się w określony sposób. Zaufaj temu, co się pojawia, nawet jeśli wydaje się dziwne lub nieoczekiwane. Jeśli konkretny obszar ciała przyciąga twoją uwagę, połóż na nim delikatnie jedną lub obie dłonie. Oddychaj, kierując swoją uwagę na ten region. Zapytaj, co w sobie niesiesz, czego potrzebujesz. I kontynuuj słuchanie z cierpliwością i otwartością. Trzecia minuta przeznaczona jest na integrację i wdzięczność. Trzymaj swoje dłonie tam, gdzie czują się najbardziej naturalnie. Może to być na sercu, brzuchu lub po prostu wzdłuż ciała. Oddychaj głęboko i podziękuj swojemu ciału za to, że nieustannie się z tobą komunikuje, nawet gdy nie zwracasz na to uwagi. Zanim otworzysz oczy, złóż małe zobowiązanie. Wybieram bardziej świadomie słuchać sygnałów, które moje ciało mi wysyła. Gdy będziesz gotowy, otwórz oczy powoli i pozwól sobie na chwilę, aby zanotować wszelkie obserwacje lub odczucia, które się pojawiły. Teraz zatrzymaj wideo, jeśli chcesz wypróbować ten rytuał właśnie teraz. Daj sobie te trzy minuty głębokiego słuchania. Twoje ciało od dawna próbuje z tobą rozmawiać. Może nadszedł czas, aby w końcu usłyszeć, co ma do powiedzenia. To, co może się pojawić podczas lub po tej praktyce, jest bardzo indywidualne. Niektórzy ludzie opisują nagłe spostrzeżenia dotyczące sytuacji, których unikali. Inni odkrywają wzorce napięcia związane z konkretnymi relacjami lub decyzjami zawodowymi, które należy podjąć. Agnieszka, trzydzieści cztery lata, odkryła coś niesamowitego poprzez ten rytuał. Stały ból między łopatkami, którego lekarze nie potrafili wyjaśnić, był bezpośrednio związany z emocjonalnym ciężarem noszenia oczekiwań rodzinnych. To nie było tylko napięcie mięśniowe. To była jej psychika sygnalizująca, że niesie ciężary, które nie były jej do niesienia. Jung nazywał ten proces indywiduacją poprzez świadomość cielesną. To ścieżka, dzięki której stopniowo uświadamiamy sobie aspekty siebie, które zostały zepchnięte do nieświadomości.
Gdy rozwijasz tę zdolność wewnętrznego słuchania, dosłownie poszerzasz swoją świadomość tego, kim jesteś, poza powierzchniowymi warstwami ego. To, co się dzieje, to zaczynasz zauważać, że twoje ciało jest jak ultraczuły system alarmowy emocjonalny. Wykrywa niebezpieczne dynamiki relacyjne, toksyczne środowiska, decyzje niezgodne z twoimi prawdziwymi wartościami na długo przed tym, zanim twój świadomy umysł przetworzy te informacje logicznie. To jak posiadanie psa, który warczy, gdy wyczuje niebezpieczeństwo, ale my nauczyliśmy się ignorować te sygnały ostrzegawcze. Pomyśl, ile razy miałeś dziwne przeczucie o kimś lub jakiejś sytuacji, a potem odkryłeś, że twoja intuicja miała rację. Ten rytuał słuchania ciała to sposób na wyostrzenie tego wewnętrznego radaru. Gdy regularnie praktykujesz to słuchanie, dzieje się coś fascynującego. Rozwijasz to, co Jung nazywał funkcją transcendentną, zdolność świadomego dialogu między nieświadomymi impulsami a racjonalną świadomością. Twoje ciało staje się mostem między tym, co w tobie znane, a nieznanym. Wyobraź sobie, że masz bezpośredni dostęp do tej cielesnej mądrości, gdy musisz podjąć ważne decyzje. Zamiast utknąć w nieskończonych mentalnych cyklach za i przeciw, możesz dosłownie zapytać swoje ciało, jak odczuwasz ten wybór i otrzymać jasną odpowiedź poprzez fizyczne odczucia. Rytuał, którym się podzieliłem, to po prostu sposób na świadomy dostęp do tej inteligencji, która już w tobie istnieje. Jung zauważył, że wiele objawów fizycznych, których doświadczamy, to w rzeczywistości próby psychiki komunikowania nam aspektów siebie, które potrzebują uwagi. Lęk, który manifestuje się jako ścisk w klatce piersiowej, może sygnalizować niezaspokojoną potrzebę autentycznej ekspresji. Chroniczne napięcie w ramionach może reprezentować obowiązki, które wzięliśmy na siebie ponad nasze siły. Lęk, który manifestuje się jako ścisk w klatce piersiowej, może sygnalizować niezaspokojoną potrzebę autentycznej ekspresji. Chroniczne napięcie w ramionach może reprezentować obowiązki, które wzięliśmy na siebie ponad nasze siły. Gdy rozwijasz tę zdolność wewnętrznego słuchania, dzieje się coś rewolucyjnego. Przestajesz potrzebować potwierdzenia od innych, czy podążasz właściwą drogą. Twoje własne ciało staje się twoim najbardziej niezawodnym wewnętrznym G P S-em, ale najgłębszy wgląd jest taki. Ta praktyka to nie tylko słuchanie swojego ciała, to ponowne połączenie się z całością twojego bytu. Gdy integrujesz to słuchanie jako naturalną część swojego życia, transformacja wykracza daleko, poza fizyczność. A oto co się dzieje, gdy opanowujesz to słuchanie. W nowoczesnym pośpiechu żyjemy w rozproszeniu. Umysł tu, emocje tam, ciało gdzie indziej. Jakby były osobnymi mieszkaniami w budynku.
Rytuał słuchania ciała przypomina nam, że jesteśmy zintegrowanym domem, gdzie każde pomieszczenie jest ze sobą połączone. Twoje ciało od dawna próbuje cię poprowadzić z powrotem do domu, do twojej własnej autentyczności, twoich prawdziwych wartości, twoich rzeczywistych potrzeb. Nie do tego, co myślisz, że powinieneś chcieć, ale do tego, czego naprawdę potrzebujesz, aby rozkwitnąć jako integralna istota ludzka. To jest spokojna rewolucja, która zachodzi, gdy uczysz się słuchać. Przestajesz żyć życiem według oczekiwań innych i zaczynasz żyć życiem, które twoja głęboka istota nieustannie próbuje stworzyć przez ciebie. Regularna praktyka tego słuchania ciała rozwija to, co Jung uważał za niezbędne dla procesu indywiduacji. Odwagę bycia autentycznie sobą, nawet gdy oznacza to zawodzenie zewnętrznych oczekiwań. To jak rozwijanie mięśni emocjonalnych. Im więcej praktykujesz, tym silniejsza staje się twoja zdolność pozostania autentycznym. Pamiętasz pytanie, które postawiłem na początku? Czy twoje ciało próbuje ci coś przekazać od lat, a ty jesteś zbyt zajęty, żeby słuchać? Teraz masz odpowiedź. Co więcej, masz praktyczną metodę, by przekształcić te ciche sygnały ciała w świadomy i transformacyjny dialog. Ten trzyminutowy rytuał to dokładnie to, co obiecałem. Sposób na nawiązanie bezpośredniej komunikacji z mądrością, którą Jung uznał za fundamentalną w procesie indywiduacji. Więc moja propozycja jest prosta. Spróbuj tego rytuału przez trzy kolejne dni. Może być rano przed rozpoczęciem codziennych zajęć lub wieczorem, jako sposób na ponowne nawiązanie kontaktu ze sobą po intensywnym dniu. Ale oto na co chcę, żebyś zwrócił uwagę. Jak ta praktyka zaczyna zmieniać nie tylko twój związek z ciałem, ale również twoją zdolność podejmowania autentycznych decyzji. Jak się czujesz, gdy w końcu przestajesz ignorować sygnały, które zawsze tam były? Po trzech dniach wróć do komentarzy i podziel się swoim doświadczeniem. Jakie przesłania się ujawniły? Jakie wzorce odkryłeś w unikalnym języku swojego ciała? Jak to świadome słuchanie wpływa na twoje codzienne wybory? Bo kiedy opanujesz sztukę słuchania ciała, coś głębokiego się przemienia. Przestajesz szukać odpowiedzi poza sobą i odkrywasz, że najmądrzejsze wskazówki zawsze pulsowały cicho w tobie, cierpliwie czekając, aż stworzysz przestrzeń, by w końcu je usłyszeć.